Witaj serdecznie, Piotrek z tej strony. Chciałem pokazać, jak użyć linku polecającego w Instaforex, tego, który dostaniesz tutaj od nas. Wystarczy wkleić go w pasku adresowym, nie w Google, w wyszukiwarce, tylko w pasku adresowym, żeby przejść od razu na tą stronę, tak? Teraz, kiedy już jesteśmy na tej stronie, można sobie, o, tutaj widać, prawda, przełącza się, także wejdę sobie i jest to załadowane, powiedzmy. Teraz można przełączyć sobie tutaj na język w tym miejscu. Mamy wybrany angielski, tak? Można odszukać sobie wszystkich języków Polski. Ja nie widzę, nie wiem dlaczego ja nie widzę tutaj języka polskiego. Pamiętam, że Instaforex miało, A B C D nie. O, bardzo, bardzo, bardzo dziwne. Serbski, ruski, ruski, portugies. No nie ma języka polskiego. Tutaj odwrotna flaga do naszego. Nie wiem, przyznam się szczerze, nie wiem dlaczego. Jeżeli nie ma, faktycznie no, no nie ma. Nie możemy nic poradzić na to. To po prostu sobie klikamy tutaj Open Trading Account w tym miejscu, tak? Nie wiem, czy jeszcze gdzieś jest to niżej na stronie. Get bonus. <clears throat> Club bonus. To nas na razie tutaj nie interesuje. Hmm. Ponieważ my i tak będziemy to brali pod granie dla, dla innej osoby, tak? Także to jest, to jest demo, to nas też nie interesuje. Open Trading Account tutaj, jeżeli już tak. Też jest kolejny raz. Um, mam account, copy accounts, to nas też podczas zakładania samego nie interesuje. Um, dobra, czyli tam, tamte dwa miejsca, tak? Odjadąc od góry tutaj sobie Instaforex Best Broker in Asia, tak? Tutaj i tutaj jest Open Trading Account. Klikamy. Teraz tutaj zjeżdżamy niżej.
Tutaj jest coś, co i tak, i tak tak naprawdę e, chcąc inwestować na rynku Forex, musimy się zgodzić z tym, że nasz kapitał jest pod ryzykiem i że niestety, ale sobie musimy e, jak gdyby wziąć i zdawać z tego sprawę, tak? Także to ogólnie jest najważniejsze. Weźmy sobie tutaj jakiś e-mail, na który spam może lecieć. Individual zostawiamy, bo nie, nie jako firma. Proceed. Tak. Teraz tutaj proszę o wypełnienie naszych danych osobowych, czyli wpisujemy sobie na przykład Piotr Fitzner. Data urodzenia jakaś tam powiedzmy, prawidłowa, nieprawidłowa, to jest nieistotne tutaj w tym przypadku, to żeby było, może być pierwszy, pierwszy. Residential star, address, tak? No to tutaj podajemy sobie nasz, jak leci. Tak, United Kingdom. Och, och, och. No, siedem, sześć. Dobra, i klikamy proceed. No i teraz hasło jakieś. Hasło sobie możemy jakieś obojętne jakie. Grunt, żeby składało się z minimum ośmiu znaków, najlepiej litery, cyfry. Powtarzamy w tym miejscu hasło, tak, czyli muszą być dwa takie same. Hasło do telefonu to może być, podejrzewam, same cyfry, nie muszą być. A nie, też um, not less than sześć number. Ok, zróbmy sobie tutaj o najbardziej skomplikowane hasło. Dobra, five, tutaj to klikamy, to five decimal places. Standard, account type, tak, standard. Trade location to nie, leverage jeden do najwięcej, do tysiąca. Chyba że wpłacamy mm, dwa tysiące i więcej, no to wtedy można sobie zrobić jeden tam do dwustu. Currency to będzie U S D. Subscribe, tutaj nic nie klikamy. Affiliate code Piotr F X. Your mobile, tutaj nie musicie, albo możecie. Android w moim przypadku. I I agree tutaj, tak. Open account. Czekamy.
Czekamy, czekamy i nic nie ma. Jeszcze raz nacisnę, bo jakby się nic nie robiło. Hmm. A, okej. Przepraszam, tutaj muszą być y, y, tylko znaki, y, litery nasze i cyfry, tak? Także minimum. Dlatego nie chciało otworzyć. Dobra. O. Yy, tak, dobra, jest. No, jeżeli jest jakiś błąd na czerwono, tak jak ja miałem, nie pozwoli nam otworzyć. Także pamiętajmy, litery i cyfry muszą być w haśle do telefonu. Yy, tak jak pokazałem przed chwileczką i dopiero teraz czekam. Czekamy na, tak. Czekajmy. Dobra. Jest tutaj, widzicie, jakieś standardowe hasło, tak. No i tak na tym nie będę grał. To jest tylko po to, żeby, żeby tutaj pokazać. No zapisz sobie. No dobra, no to wchodzimy, logujemy się, tak? Gdzie wchodzimy, gdzie logujemy się? Bardzo proste. Wchodzimy sobie tutaj do Client Cabinet, to miejsce, tak? To nas interesuje. Klikamy. No, tutaj jest akurat konto affiliate, to nie odpada. Później można przełączyć, jak widać, na język polski, ale chciałem tutaj na razie się wylogować. Wylogowanie jest tutaj logout, żeby wrzucić tam to konto, które w sumie jest kontem bardziej demonstracyjnym, bo i tak nigdy depozytu nie zrobię ani. Tak, że robimy to najbardziej skomplikowane hasło świata. O, tak. Teraz tutaj jest co? Neutral Service to nas nie interesuje tak naprawdę. Dobra. Weźmy jeszcze raz kolejny i tam to hasło.
Login. Czekam. Zobaczymy, co nam pokaże. Tak, załadowało się. Dobra, i teraz tak. Tutaj jest nasz numer konta, a tutaj jest coś, co nas interesuje. P A N System. Zanim, zanim cokolwiek zrobimy tutaj, to będzie trzeba zweryfikować. Tak, tutaj jest not verified. Weryfikujemy przez kliknięcie na not verified. Zjeżdżamy niżej i wybieramy sobie tutaj pierwszy poziom weryfikacji. Wymaga zdjęcia naszego I D, czyli dowód tożsamości ze zdjęciem obu stron, tak? <clears throat> Klikamy tutaj, wybieramy sobie plik, jakiś tam wrzucamy, potem drugi, drugie zdjęcie, klikamy upload, tak? Jak to zrobiliśmy, to to y, może być już ten albo paszport, tą główną stronę, gdzie jest zdjęcie, tak? Y, dodatkowo, jeżeli przyjdzie nam e-mail, może przyjść taki e-mail, że, że weryfikacja nie udała się, nie zakończyła się, to wtedy trzeba zrobić zdjęcie nas trzymających dany dokument tożsamości ze zdjęciem. My trzymamy to zdjęcie, my trzymamy ten dokument tożsamości, tak? Także dodatkowo jako zdjęcie tutaj można też trzecie dołączyć. Na drugim poziomie weryfikacji, tutaj na tym już ostatnim, potrzeba im wgrać zeskanowaną kopię potwierdzenia adresowego, najlepiej z banku, z podpisem, z pieczątką, to będzie najłatwiej, najszybciej, tak? Using the I D card. Aha, no, że tutaj dorzucając, <clears throat> prawda, ten pierwszy dokument, upewnimy się, że za drugim razem, kiedy będziemy dosyłali, to żeby użyć innego dokumentu, a nie tego samego, co tutaj za pierwszym razem, tak? Także to jest tylko tyle. No, jeżeli by był problem z wrzucaniem zdjęć, to można wysłać na ten adres e-mail yy, i poczekać do, do czterdziestu ośmiu godzin przeważnie. Przeważnie już odpisują coś tam albo pokazują tutaj, że konto zweryfikowane. Jeżeli będziecie mieli problem, odezwijcie się do mnie. Ja odezwę się do wsparcia. Powiem, że affiliate, tak, czyli że osoba ode mnie ma problem z weryfikacją i jak możemy pomóc. Także to jest to. Teraz tutaj jak widać, że Your Affiliate to nas nie interesuje, ale tutaj nas interesuje P A N System. Tutaj jest P A N System, teraz widzicie. Po zalogowaniu to, się, to jest główne. To Instaforex Services P A N System. Tutaj.
Klikamy, klikamy i czekamy. Zjeżdżamy niżej. Akceptujemy. Tak. Tam inwestor. O. Tutaj wpisujemy swojego Skype'a, jeżeli chcemy, mamy. Confirm investment withdrawal. Tak, tutaj, tutaj wybieramy sobie język. Na przykład polski. Polski jest, tak. No, no results, no niestety. Czyli angielski. Tutaj jest confirm investment withdrawal i register. Tak. <clears throat> No i teraz, żeby tutaj faktycznie mieć możliwość podpięcia się pod nasz numer, to na razie trzeba dokonać weryfikacji. Jak weryfikacja przejdzie, to wtedy dopiero można dokonać wpłaty. Dlatego to będzie kolejne wideo, jak gdyby już po, po tym wideo. Tak? Także na razie robimy to i czekamy, no czekamy sobie po prostu już na, na weryfikację. Nie wiem, co tutaj jeszcze mogę pokazać do tej pory. Monitoring, live feed. Aha, to to nie, to już, to już podam przy, przy kolei. Dobra, to dziękuję bardzo. Macie link. Link jest też ten sam do rejestracji tego zakładania tego konta pod tym wideo na YouTubie. Także dziękuję, trzymajcie się, hej.